Gość Radia Gdańsk.
A w naszym studio Ryszard Gajewski, prezes spółki Gdańskie Wody, z którym rozmawia Joanna Stankiewicz.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, kilka dni temu trochę nastraszyliście mieszkańców i media tymi komunikatami. Podawaliście, że nawet 50 litrów wody na metr kwadratowy może spaść w ciągu kilku dni w Gdańsku. Tak dramatycznie nie było póki co.
No tak, to były ostrzeżenia Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, które mówiły o takiej wysokości opadów spodziewanych. To były prognozy związane z niżem genueńskim, który się przemieszczał przez całą Polskę z południa, a też trzeba powiedzieć na przykład, że na południu Polski ten niż genueński dał opady rzędu 100 milimetrów, więc rzeczywiście to zagrożenie było realne i tu prognozy na przykład w czwartek mówiły, że może taki scenariusz mógłby się powtórzyć, taki scenariusz jak w roku 2001 czy 2016, kiedy mieliśmy wielogodzinne opady rzędu stu kilkudziesięciu milimetrów. Stąd musieliśmy być w gotowości.
A ile wczoraj w Gdańsku spadło deszczu?
Wczoraj mieliśmy akurat w Gdańsku rzędu też kilkunastu milimetrów, natomiast no, trzeba powiedzieć, że dosyć wysokie opady były w Gdyni, ponieważ w części Gdyni mieliśmy nawet opady około 40 milimetrów. To też pokazuje, jaka jest przestrzenna zmienność opadu. My możemy nawet mieć na terenie Gdańska czasami dzielnice, w których w ogóle nie padało, a w innej dzielnicy mamy opady rzędu kilkudziesięciu milimetrów, więc to jest jakby, to nie jest takie jednorodne.
W lipcu mamy takie od kilku lat ekstremalne zjawiska pogodowe. I czy to zależy od tego, w jakim my położeniu geograficznym jesteśmy, czy to dotyczy całej Polski?
No tutaj rzeczywiście Gdańsk jest specyficznie położony, ponieważ jesteśmy położeni nad morzem i często właśnie te masy wilgotne powietrza napływają do nas z nadmorza, z nad zatoki i w sytuacji na przykład takiej cyrkulacji, która powoduje, że te masy powietrza napotykają na wzgórza morenowe gdańskie, mamy wzniesienia nawet do 180 metrów nad poziomem morza, no to tutaj następuje właśnie wykraplanie wody i stąd rzeczywiście Gdańsk no, jest częściej doświadczany takimi właśnie intensywnymi zjawiskami, ale lipiec jest generalnie charakterystyczny w Polsce dla też jakby ryzyka wysokich opadów.
A są miejsca w Gdańsku, które są bardziej lub mniej podatne na takie zalania?
No to tak jak powiedziałem, rzeczywiście chyba górny taras, tak jak obserwujemy to z wieloletnich pomiarów, ponieważ my mamy system pomiaru meteorologiczno-hydrologiczny, czyli mamy na przykład ponad 25 deszczomierzy rozsianych po całym Gdańsku w różnych zlewniach. No to analizujemy te dane i widzimy, że szczególnie tutaj ten obszar gdzieś Wysoczyzny, tam mamy zazwyczaj większe opady. Tutaj właśnie w rejonie przybrzeżnym te opady są zazwyczaj mniejsze.
Jeśli chodzi o zalania, to są takie miejsca, na które szczególnie zwracacie uwagę w mieście?
No mamy zidentyfikowane też już na podstawie wielu lat doświadczeń tak zwane czarne punkty, to znaczy miejsca, które rzeczywiście, na które musimy szczególnie zwracać uwagę, ale to też trzeba powiedzieć, że to wszystko zależy właśnie od scenariusza, to znaczy od scenariusza jaki opadowego. W zależności od tego, w jakim miejscu właśnie wystąpi ten intensywny opad, w której zlewni, w której dzielnicy, no to tam musimy reagować. I temu właśnie też w tym nam pomaga ten system monitoringu, bo obserwujemy online na bieżąco właśnie opady, też obserwujemy, jak system reaguje, to znaczy obserwujemy też na czujnikach, gdzie wzrastają poziomy wód i tam możemy wtedy bardzo precyzyjnie reagować. Zresztą mieszkańcy też mogą obserwować wysokość opadów, bo mamy dostępne ostatnie 3 dni zawsze na stronie, więc można wejść na stronę pomiary.gdańskiewody.pl i tam zobaczyć, jaka była właśnie wysokość opadów za ostatnie 3 dni w Trójmieście.
No właśnie, bo tak się zastanawiam, na pewno dzisiaj te wasze możliwości przewidywania deszczów, również monitorowania są dużo większe niż w 2001 roku chociażby. Jak są takie prognozy ogromnych deszczy, ulew, jak wy się przygotowujecie? Bo rozumiem, ludzie są w gotowości, tak? Ale jaki macie sprzęt, jakie możliwości?
Znaczy tak, jeżeli chodzi, zaczynając od tego prognozowania i możliwości, tak z jednej strony rzeczywiście jest dużo modeli pogodowych, które analizujemy, też dostajemy te ostrzeżenia IMGW, mamy też system właśnie monitoringu, więc tych narzędzi na pewno i doświadczeń jest więcej. Z drugiej strony trzeba powiedzieć, że zmiana klimatu powoduje, że nie tylko zmienność jest zjawisk, ale jest coraz większa też problem z przewidywaniem, z prognozowaniem pogody. Bardzo często jesteśmy, no jest bardzo prawdopodobny opad I się okazuje, że rzeczywiście tutaj ta sytuacja nie jest taka zła, a czasami potrafi tak naprawdę bez ostrzeżeń żadnych pogodowych, żadne modele tego nie pokazują, potrafi być dosyć intensywny opad. I to jest na pewno jedna rzecz, którą robimy, czyli właśnie sprawdzanie na bieżąco, jakie są prognozy i dostosowywanie do tego gotowości służb. Tutaj potem wchodzą dyżury pracowników, czy na przykład tak jak w tej chwili mieliśmy w ten weekend, mieliśmy brygady, które pracowały w godzinach nocnych. Już od razu wiedzieliśmy, że chcieliśmy, żeby po prostu mieć możliwość, mieć ludzi w terenie, którzy będą mogli na to zareagować. Ale to są na przykład też punkty z workami, z piaskiem, które w całym mieście mamy około 10 takich punktów. To też jest doświadczenie z roku 2016, kiedy wiemy, że w czasie takich zjawisk jest właśnie bardzo duże zapotrzebowanie mieszkańców na worki, więc po to, żeby nie tracić wtedy czasu podczas akcji, takie punkty już funkcjonują w dzielnicach, mieszkańcy sami mogą z tych worków korzystać.
I te punkty są na waszej stronie internetowej, tak?
Tak, ta lista punktów jest na naszej stronie internetowej.
Rozlokowania.
Oczywiście robimy przegląd na bieżąco wszystkich urządzeń, tak? Sprawdzamy stan tych urządzeń, na ile właśnie one są sprawne, jeżeli chodzi o odprowadzanie wód. Tu też trzeba wyjaśnić, bo często się pojawiają komentarze, że właśnie na przykład wpusty są nieoczyszczone i że właśnie ktoś tam jechał i widział, że wpust był zanieczyszczony. Ale tu, proszę Państwa, trzeba powiedzieć, że właśnie te wpusty się zanieczyszczają podczas opadu, bo opad powoduje to, że następuje spływ powierzchniowy i ten spływ powierzchniowy wody zabiera ze sobą wszystkie zanieczyszczenia i właśnie te zanieczyszczenia, one pozostają na kratkach wpustów,
Dzisiaj jechałam Jaśkową Doliną i też widziałam, że troszkę ziemi i liści leżało.
więc my dzisiaj od rana właśnie po wczorajszym opadzie już dzisiaj właśnie te wpusty oczyszczamy, przygotowujemy na kolejne opady, ale właśnie to one się zanieczyszczają podczas opadu, tak? Przed opadem te wpusty są zawsze oczyszczane po to, żeby właśnie przygotować je do tego, żeby jak najbardziej sprawnie odprowadzały wodę opadową.
Panie prezesie, ja tak sobie myślę, że nie sprzyja chyba waszej pracy to, że Górny Taras, południe Gdańska jest tak mocno zabetonowany. Tam powstają kolejne osiedla i wiadomo, że ta woda no po prostu łatwo spływa, a różnica poziomów między Górnym Tarasem a chociażby Wrzeszczem to jest około chyba 100 metrów, tak? I ta woda tutaj po prostu łatwiej spływa. Plus oczywiście mamy kanał Strzyży, potok Strzyży, który lubi też często wylewać. Czy na to macie jakąś receptę?
No my od 2018 roku, więc to już jest siódmy rok, prowadzimy taką politykę zatrzymania opadu w miejscu. W tej chwili każdy inwestor, który realizuje inwestycję, na przykład deweloperską, ale nie tylko, to dotyczy również wszystkich inwestycji publicznych, drogowych, czy na przykład budowy szkoły, czy nawet budowy portu czystej energii, który też takie rozwiązania posiada, musi zatrzymać wodę opadową w miejscu. To jest minimum 30 mm opadu, czyli przy takim jednorazowym opadzie musi zatrzymać u siebie 30 mm i my zachęcamy, żeby to były takie rozwiązania w postaci właśnie takich rozwiązań jak ogrody deszczowe czy niecki retencyjne, więc ta polityka od 2018 roku jest w Gdańsku realizowana i w tej chwili każda inwestycja takie rozwiązania musi posiadać.
I kontrolujecie to, rozumiem.
Więc oczywiście to jest, my to uzgadniamy podczas, jakby uzgadniając dokumentację, my również weryfikujemy potem, odbieramy, jak to zostało też wykonane. W związku z tym, jeżeli powstaje taka inwestycja, na przykład osiedle na górnym tarasie, to ono musi zrekompensować ten wpływ zabudowy w postaci zatrzymania wody opadowej. I tu trzeba powiedzieć, te 30 milimetrów to jest całkiem dużo, to znaczy w sensie to jest tak 90-95% zdarzeń opadowych w roku, ponieważ my mamy, na przykład w roku mamy kilkadziesiąt różnych zdarzeń opadowych, tak? A takich sytuacji, kiedy jest opad w roku powyżej 30 milimetrów, to jest kilka maksymalnie. W związku z tym to jest przez większość czasu, przez większość właśnie zdarzeń zatrzymujemy pełen opad.
Ale w ubiegłym roku mieliście dosyć sporo zdarzeń, z którymi sobie poradziliście.
Tak, no zeszły rok był rekordowy pod względem właśnie liczby takich deszczy ponadnormatywnych. Tu mieliśmy około 10 akcji w terenie, w tym 4 opady to były takie jedne z top listy rekordowych, to znaczy to były opady o takim charakterze krótkiego, ale nagłego zjawiska, no ale tego rodzaju właśnie opady powodują, że lokalnie rzeczywiście mogą występować problemy z odprowadzaniem wody i wtedy jesteśmy na miejscu, reagujemy, pompujemy wodę, udrażniamy, pomagamy właśnie jak najszybciej tej wodzie odpłynąć.
I dzięki temu te zjawiska przez mieszkańców nie są tak bardzo odczuwane.
No myślę, że właśnie niewiele osób zauważyło, że w zeszłym roku mieliśmy tak dużo rekordowych zjawisk. To też myślę, że świadczy o naszym coraz większym doświadczeniu i sprawności i takim, powiedzmy, działaniu precyzyjnym, który jesteśmy w stanie właśnie dzięki tym różnym narzędziom realizować.
Ile w Gdańsku mamy zbiorników retencyjnych i czy planowane są kolejne?
W Gdańsku mamy 56 zbiorników retencyjnych.
Są w tej chwili, dzisiaj to jest około 760 tysięcy metrów sześciennych retencji zbiornikowej. Planowane są kolejne, kolejne są wręcz w trakcie, w tej chwili będą realizowane, ponieważ są już zaprojektowane. Do 2030 roku jeszcze około 200 tysięcy metrów retencji takiej zbiornikowej ma przybyć. Ale tu też warto powiedzieć, przy takiej, że my się kompleksowo zabezpieczamy, że właśnie, że Gdańsk jest takim właśnie też chyba ma najbardziej dojrzały w Polsce system zabezpieczenia. To są 3 stopnie. Czyli pierwszy stopień to jest zatrzymanie opadu w miejscu. To jest ta polityka, o której mówiłem, wymogi dla inwestorów, czyli jak najwięcej opadu zatrzymać w miejscu, właśnie w postaci na przykład takich ogrodów deszczowych czy niecek retencyjnych. Drugi system to jest ten system już bardziej większy, taki miejski, czyli zbiorniki retencyjne, kanalizacja deszczowa, gdzie zatrzymujemy już wodę stuletnią, gdzie ta woda się przeleje z ogrodów deszczowych, ona właśnie zostaje zatrzymana w zbiornikach retencyjnych, ale też jakby jest, zawsze musi być trzeci stopień i zawsze musimy być przygotowani na to, że te wszystkie systemy mogą się okazać za małe w stosunku do ilości opadu i wtedy to jest zarządzanie kryzysowe. My ćwiczymy też co roku takie schematy, co roku są ćwiczenia przeciwpowodziowe. Mamy magazyn przeciwpowodziowy, który też utrzymujemy i który właśnie dysponuje sprzętem, który pozwala na szybkie reagowanie na różne zjawiska, standardy, właśnie te procedury, doświadczenia, które zbieramy. To jest też bardzo ważny element, bo on pomaga podczas akcji minimalizować straty.
Te zbiorniki retencyjne, wrócę jeszcze, w których miejscach są projektowane?
To jest na przykład zbiornik zaprojektowany na Potoku Kowalskim, to jest taki zbiornik K2, który na granicy z gminą Kolbudy. To jest zbiornik, przebudowa zbiornika numer 11 na Potoku Oliwskim przy Kuźni Wodnej. Też jest projektowany zbiornik Kartuska. Też jest projektowane są zbiorniki Białowieska na Potoku Oruńskim i zbiornik Starogardzka na Potoku Maćkowym, więc tego jest dużo.
I jest też dobra informacja dla mieszkańców Wrzeszcza, bo tutaj też jakieś inwestycje są planowane.
Tak, tutaj właśnie też nie powiedziałem jeszcze o zbiorniku Wileńska, bo w ramach właśnie takiej inwestycji komplementarnej do GPW projektowany jest zbiornik Wileńska 2 i też no, już zaprojektowany i będzie realizowany kontynuacja kanału ulgi dla potoku Strzyża w najbliższych miesiącach.
Panie prezesie, na koniec jeszcze chciałam wrócić do ulew. Jak my, Możemy się zachować, jakby pan takich kilka wskazówek dał dla mieszkańców. Prognozowane są ulewy, jak mieszkańcy i kierowcy powinni się zachować.
Tak, zachowanie mieszkańców jest bardzo ważne, bo ono też decyduje o naszym bezpieczeństwie, więc tutaj przede wszystkim pamiętajmy, jeżeli widzimy, że jest jakaś kałuża, że nie widzimy, jaka ona jest głęboka, nie wjeżdżajmy, bo naprawdę możemy ten samochód zostawić w tej kałuży i to może być również dla nas niebezpieczne. To są też jakby zachowania, na przykład zabezpieczanie własnych nieruchomości, szczególnie jeżeli jesteśmy w rejonie, który jest historycznie zagrożony właśnie takimi zalaniami, to też zabezpieczajmy otwory drzwiowe, otwory garażowe po to, żeby się właśnie, czy montujmy takie właśnie klapy przeciwzalewowe, które nie powodują, że ta woda się nie może cofać z kanalizacji. Słuchajmy też komunikatów właśnie mediów, służb, które no mówią o tym, jaka jest sytuacja, jak się zachowywać.
I też warto usunąć niektóre rzeczy, które mogą po prostu odpłynąć razem z wodą.
No tak, to jest taki standardowo, na przykład trzeba właśnie, jak mamy wiatry, no to żeby sprzątnąć swój balkon, tak tutaj jeżeli mówimy o wodzie, to też są pewne rodzaje zachowań. Na przykład no, u nas to nie jest jeszcze takie bardzo popularne, ale za granicą bardzo popularne są takie indywidualne zabezpieczenia nieruchomości. To są takie szandory, które się montuje właśnie na otworach drzwiowych czy otworach garażowych, że jeżeli jest ryzyko opadu, to możemy zabezpieczyć właśnie przed wyższą wodą, przed wodą, która się może wlać na teren nieruchomości.
A prognozy na najbliższe dni są niepokojące?
Najbliższy tydzień ma być deszczowy. To jest ostrzeżenie IMGW pierwszego stopnia, co oznacza, że te opady mogą być do około 30, nawet 40 milimetrów. No mam nadzieję, że to nie będą tak wysokie opady, żebyśmy musieli notować problemy.
I słuchajmy komunikatów. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Gość Radia Gdańsk.
Naszym gościem był dziś Ryszard Gajewski, prezes spółki Gdańskie Wody, z którym rozmawiała Joanna Stankiewicz.